Witajcie w kolejnym odcinku z kariery zawodnika w D S J cztery. Przed nami ostatnie konkursy tego sezonu, y, czyli Raw Air i Planica. No i jak widzicie, sytuacja mm, w klasyfikacji generalnej jest niezwykle interesująca, bo na pierwszym miejscu Granerud z ogromną przewagą, ale to, co się dzieje dalej, jest po prostu niesłychane. Ex aequo na miejscu drugim Dawid Kubacki i Stefan Kraft, y, a za nimi na miejscu czwartym ex aequo Ryoyu Kobayashi i Timi Zajc, Piotr Żyła na miejscu szóstym, my na miejscu dwunastym. Aczkolwiek straty do czołowej dziesiątki nie są jakieś duże i ta czołowa dziesiątka, przypominam, jest naszym celem na ten sezon, bardzo byśmy chcieli się tam dostać. No ale czy to się uda? Przekonamy się w tym odcinku. Jak na razie przechodzimy do zawodów w Oslo, y, czyli na skoczni, na której, y, po raz trzeci w karierze w zeszłym sezonie stanęliśmy na podium. Więc to jest skocznia, która teoretycznie nam odpowiada, no ale wiemy, jak jest z naszą formą w tym sezonie. Jest ona bardzo niestabilna, bardzo nierówna, y, więc różnie to może być. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj zaprezentować jak najlepiej na początek kwalifikacje. Y, troszkę za agresywnie za progiem, ale nie jest to też jakiś tragiczny skok. Y, chociaż no miejsce dwudzieste drugie na ten moment nie jest zbyt dobre. No ale są to tylko kwalifikacje, które kończymy na miejscu trzydziestym drugim, a wygrywa je Anže Lanišek po naprawdę, y, bardzo dalekim skoku. Więc przechodzimy sobie już do pierwszej rundy zawodów, gdzie Tomasz Pilch, y, naprawdę chyba próbę życia oddał jak na razie. sto trzydzieści dwa metry, drugie miejsce za Markusem Eisenbichlerem, no i pol-, y, pora na nas. Zobaczymy, jak my się tutaj spiszemy w samym konkursie. Wydaje się, że na progu bardzo ładnie, w powietrzu też wygląda to dobrze. I jest daleko, jest daleko, słuchajcie, to jest naprawdę dobra próba, w końcu. Y, też wysokie noty, bardzo wysokie, y, sto czterdzieści i sześć dziesiątych, to jest naprawdę dobry skok. Zobaczymy, jak na tle tych najlepszych rywali będzie to wyglądało. No i jesteśmy na miejscu trzecim po pierwszej serii. Straty do czołówki, tej najściślejszej, są całkiem spore. Y, za nami natomiast bardzo małe różnice punktowe, więc będzie niezwykle ciężko tą czołową trójkę utrzymać. No ile razy my już w tym sezonie byliśmy w tej najściślejszej czołówce, no a potem jednak spadaliśmy na odleglejsze miejsca. No ale zobaczymy, jak będzie tym razem. Na prowadzeniu Granerud sto trzydzieści trzy i pół metra, czyli bardzo dobry skok, aczkolwiek nie taki, który odebrałby nam tutaj wszelkie nadzieje. Więc próbujemy się zaprezentować jak najlepiej. W tej drugiej próbie na progu nieźle, choć trochę chyba za pasywnie. Aczkolwiek jesteśmy wysoko nad zeskokiem, no ale zabrakło tej prędkości już w końcówce. To będzie i tak jeden z naszych najlepszych występów w tym sezonie. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Y, przyzwoite noty, jesteśmy na miejscu trzecim w tym momencie, zostało dwóch zawodników, więc najgorzej piąte miejsce. Y, czym bardzo ładnie i tak rozpoczniemy Raw Air. No ale zobaczymy. Dawid Kubacki i Stefan Kraft, no obaj nas wyprzedzili.
Więc zostało tak jak po pierwszej serii, jeśli chodzi o czołową dwójkę. No a my na miejscu piątym. Straty do podium urosły znacząco, ale uważam, że piąte miejsce na rozpoczęcie tego turnieju jak najbardziej jest bardzo, yy, bardzo dobre. No i też jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało w generalce i już udało nam się wyprzedzić Mariusa Lindvika, jesteśmy na miejscu jedenastym i bardzo niewielka strata do Jana Herla. No ja bardzo bym chciał naprawdę ten sezon zakończyć w czołowej dziesiątce i właśnie mały krok naprzód w tym kierunku zrobiliśmy. No tutaj już widzimy, w czołówce troszkę się pozmieniało, już nie ma tych miejsc ex aequo. Kraft jest drugi, Kubacki trzeci, no i resztę tutaj widzicie, jak to się układa, aczkolwiek te różnice punktowe wciąż są bardzo niewielkie. Dobrze, więc przechodzimy do drugiego konkursu w Oslo. Zobaczymy, jakie tym razem nas czekają warunki, bo jeżeli będą nieco lepsze, no to ja naprawdę będę chciał to wykorzystać, ale czy są lepsze? No tak patrząc po odległościach to nie za bardzo. No i widzimy, że niekoniecznie, są chyba nawet troszkę gorsze. Przynajmniej nie ma konkursu nocnego, bo ja nie przepadam za nocnymi konkursami tutaj w D S J, wolę skakać w dzień zdecydowanie. No i ten skok, jak na kwalifikacyjny, całkiem przyzwoity, miejsce dwunaste. Jan Herl tę kwalifikację wygrywa przed Dawidem Kubackim. No i zobaczymy, jak będzie w samych zawodach. Simon Ammann widzieliśmy bardzo ładna próba, prawdopodobnie ostatni sezon Szwajcara, no bo już niedługo będziemy rozpoczynać kolejny i wielu zawodników z pewnością w tym naszym świecie pokończy kariery. Zobaczymy jeszcze którzy, no ale to będzie w przyszłości. My się skupiamy na tym, co tu i teraz i zobaczymy. Na progu nieźle, troszkę może za pasywnie, no niestety, trochę chyba za pasywnie znowu za progiem. Natomiast wysokie noty, odległość też nie jest aż taka zła. No i które nam to da miejsce? No w piętnastce spokojnie powinniśmy być. Tak jest, miejsce jedenaste. No więc podium raczej nie dla nas, ale czołową dziesiątkę jak najbardziej zaatakujemy na prowadzeniu Lanišek przed Kraftem i Jelarem. Czwarty Lovro Kos, więc naprawdę świetny występ Słoweńców. Mamy Kamila Stocha w czołówce, czego dawno już nie było, Piotra Żyłę. No a Dawid Kubacki tuż przed nami. No więc zobaczmy, jak to będzie się w drugiej serii układało. Na prowadzeniu Geiger sto trzydzieści dwa i pół metra. No wydaje się, że to jest próba, którą możemy przes-, przeskoczyć, że tak powiem. No ale musi ten skok być naprawdę udany. No a nie jest udany. Niestety nie chciałem znowu, nie chciałem znowu zbyt pasywnie skoczyć, no ale poszło to w drugą stronę, zdecydowanie zbyt agresywny skok. No tak jak cały ten sezon, niestety nie możemy się wstrzelić z tą formą. No i ten drugi konkurs w Oslo znacznie gorszy dla nas, dopiero na piętnastym miejscu go kończymy. Wygrywa Forfang chyba po raz pierwszy w sezonie, jak się nie mylę. No a drugie miejsce ex aequo Lanišek z Kubackim, więc bardzo ciekawie tutaj. Mamy też Żyłę i Stocha w dziesiątce, ładnie sobie poradziła ta wielka trójka polska.
No i jeśli chodzi o klasyfikację generalną, no to widzimy, że Kubacki prześcignął Krafta, tam będzie walka o drugie miejsce do samego końca. No a my na miejscu jedenastym yy, i ta strata do Herla wciąż się zmniejsza. Herl bardzo nierówny, wygrał kwalifikację, a potem nie wszedł do drugiej serii. Yy, więc mamy tutaj naprawdę duże, duże szanse, żeby już w kolejnym konkursie go prześcignąć. Zobaczymy, czy tak będzie, ale też widzimy, że Lindvik troszkę do nas yy, odrobił. No a Forfang yy, drugie podium w sezonie i pierwsze zwycięstwo zaliczył w Oslo. My natomiast przechodzimy do konkursu w Lillehammer yy, i będziemy skakać na skoczni normalnej H S dziewięćdziesiąt osiem. Mało takich skoczni w Pucharze Świata. No ale mieliśmy Szczyrk w tym sezonie. Nie wiem, czy był Rasnov, chyba nie było, nie mieliśmy Rasnowa w tym sezonie, więc tylko w Szczyrku, jeśli dobrze kojarzę, skakaliśmy na skoczni normalnej, ale teraz możemy mieć bardzo duże problemy. Okej, ostatecznie jakoś to poszło, ale to jest czterdzieste pierwsze miejsce, mimo że skok tylko trzy metry przed punktem H S. Tutaj jakiś niebotyczny poziom tych zawodów, chociaż też moje wybicie było kiepskie. Nie jestem pewny w ogóle, czy tutaj mi myszka właściwie zadziałała, bo widzieliście, bardzo krzywe było to wyjście z progu. Tak jakby jeden z przycisków nie zareagował, a szczerze zdarzało mi się to już w przeszłości, więc mógł być tutaj tego rodzaju problem. No i ten problem może być naprawdę duży ostatecznie, bo możemy nie przejść tych kwalifikacji. Zobaczmy, na którym miejscu kończymy. No już się robi bardzo nieciekawie. pięćdziesiąte pierwsze miejsce. pięćdziesiąte pierwsze miejsce zajmujemy w tych kwalifikacjach. Więc po raz kolejny nie będzie sensu podliczania klasyfikacji łącznej turnieju. No bo po prostu z tego turnieju właściwie można powiedzieć odpadamy w tym momencie. No cóż, co ja mogę powiedzieć? No zawód ogromny. Natomiast naprawdę poważnie się zastanawiam nad tym, czy to nie była kwestia tego, że myszka nie zadziałała właściwie, tym bardziej, że to już nieraz mi się zdarzało. No, prześledzi-, prześledziliśmy te zawody bardzo pobieżnie, nawet nie przeczytałem, kto tam wygrał i jak te miejsca się zaprezentowały ostatecznie. No ale cóż, o tym konkursie chcemy jak najszybciej zapomnieć i przejść po prostu dalej. Spadliśmy też niestety w klasyfikacji generalnej, Kraft znowu przed Kubackim, a Zajc wyprzedził Kobayashiego, więc jeszcze się tam przetasowuje ta czołówka. No a my przechodzimy do dużej skoczni w Lillehammer. No i miejmy nadzieję, że tutaj będzie to już wyglądało zupełnie inaczej. Natomiast ten fatalny wynik z pierwszego konkursu w Lillehammer też jakoś bardzo szczególnie na mnie tutaj negatywnie nie wpłynął, bo po prostu ten sezon, no może nie tyle spisałem już na straty, co po prostu wiecie, jak on wygląda. Ten sezon wygląda w naszym wykonaniu bardzo kiepsko. W sensie Jest bardzo nierówny i tak naprawdę ja już czekam powoli na rozpoczęcie następnego sezonu, kiedy myślę, że będzie nam po prostu troszkę łatwiej, bo znowu te umiejętności pójdą w górę względem innych zawodników, zgodnie z rozpiską, którą macie w opisie filmu i po prostu ja już myślę, skupiam się na tym, co będzie w przyszłym sezonie, bo to będzie sezon, wobec którego będziemy mieć już naprawdę wysokie oczekiwania i ta koncentracja musi pójść w górę wtedy. No ale mamy jeszcze do rozegrania końcówkę tego, więc też chcemy tutaj jak najlepiej się zaprezentować. No i zobaczymy, jesteśmy bardzo wysoko nad zeskokiem, czy nam nie zabraknie prędkości? No zabrakło troszkę w końcówce, ale jest piąte miejsce, wysokie noty, yy, więc zobaczymy. No miejsce piętnaste w tej chwili, myślę, że znacząco jeszcze się możemy w drugiej serii yy, poprawić, ale bardzo dobry występ Kubackiego i Żyły, którzy są w trójce, pomiędzy nimi Lanišek, Andrzej Fedorean też na <laughs> miejscu dziewiątym, niesamowita sprawa. Zobaczymy, czy to miejsce utrzyma, aczkolwiek nie sądzę. No i w tym momencie na prowadzeniu Peter Prevc dosyć wysoko poprzeczkę zawiesił, bo tam musiały być też bardzo wysokie noty sędziowskie. No ale nasz skok też powinien być tutaj naprawdę przyzwoity. Zobaczymy, czy tak będzie. Lepszy niż w pierwszej serii, sto trzydzieści osiem i pół metra, noty mogłyby być troszkę wyższe. W tym momencie miejsce trzecie, ale myślę, że ostatecznie z miejsca piętnastego jeszcze awansujemy troszkę. No i tak się stało. Kończymy te zawody na miejscu dwunastym. Wygrywa po raz kolejny w sezonie Granerud, drugi Timi Zajc, trzeci Dawid Kubacki, a tuż za nim zawody zakończył Piotr Żyła na miejscu czwartym. Więc jeśli chodzi o klasyfikację łączną, no to tutaj naprawdę dzieje się ciekawie. Widzicie, jesteśmy na miejscu jedenastym ex aequo z Mariusem Lindvikiem. No niestety, ta strata do Herla troszkę urosła też przez wpadkę w poprzednim konkursie. No ale jest jeszcze czas, żeby to odrobić. Kubacki tutaj przed Kraftem minimalnie w dalszym ciągu. Widzimy, że Żyła wyprzedził Kobayashiego tutaj, więc tutaj jeszcze naprawdę te przetasowania mogą być bardzo interesujące. No a nam w tym sezonie zostały już same loty narciarskie, czyli to, co tutaj najbardziej lubimy. Zawody, które naprawdę dużo przyjemności mogą nam dać. No i na początek mamy dwa konkursy w Vikersund, no a potem trzy konkursy aż w Planicy, oczywiście jeden drużynowy. Tutaj trochę skok spóźniony z pewnością, oby udało się wyciągnąć z niego jak najlepszą odległość mimo wszystko. No i to jest całkiem, całkiem dobra próba, dwieście dwadzieścia pięć metrów, oczywiście dobra, biorąc pod uwagę, że był to skok spóźniony. No i wygrywa tę kwalifikację Michael Hayböck, dwieście trzydzieści dziewięć metrów, naprawdę świetna odległość. No i przechodzimy już sobie do właściwych zawodów. Na prowadzeniu mamy Żigę Jelara, dwieście trzydzieści sześć i pół metra. No i zobaczymy, jak my na tle tych naszych rywali się spiszemy. Oby ten skok był trafiony lepiej niż w kwalifikacjach i jest dużo lepiej trafiony. W powietrzu też wygląda to bardzo ładnie. To może być dobra próba.
Pięknie. Uważam, że jest to naprawdę dobry skok. Co prawda nie na ścisłą czołówkę, ale powiem szczerze, ja skoczni w Vikersund w D S J bardzo nie lubię. Bardzo ciężko mi się tutaj skacze, dlatego mimo wszystko uznaję ten skok za dobry. No daje nam on czołową dziesiątkę po pierwszej serii, więc nie jest źle. Jelar wciąż na prowadzeniu i bardzo ciekawa ta czołówka, bo drugi Czofenik, trzeci Alto, Kamil Stoch na miejscu czwartym, więc dzieje się. No a gdzie mamy Kubackiego i Żyłę? Na bardzo odległych miejscach, osiemnaste i dwudzieste drugie, więc nie spisali się za, za dobrze. No i być może to jest dla nas ogromna szansa, żeby w tej dziesiątce na spokojnie się utrzymać, a może nawet jeszcze trochę awansować. Zobaczymy. Ładne wyjście z progu, troszkę za agresywnie w powietrzu, ale przynajmniej prędkość będziemy mieć ładną. No i co nam to da ostatecznie? No nie obejmiemy chyba niestety prowadzenia. Drugie miejsce, szkoda. Gdyby, gdybym nie poszedł tak agresywnie, troszkę bardziej bym to stonował po wyjściu z progu, to parę ładnych metrów dalej by, by tutaj jeszcze było. I myślę, że moglibyśmy naprawdę konkretnie awansować. No ale czołowa dziesiątka będzie. Zobaczmy ostatecznie. Piąte miejsce. Zobaczcie te różnice punktowe. My tutaj mogliśmy mieć podium. Bo naprawdę krótkie skoki były tych najlepszych zawodników w finale. Spokojnie mieli, mogliśmy mieć podium. No sześć dziesiątych punktu zabrakło. Niesamowita sprawa. No szkoda, żałuję teraz tego drugiego skoku bardzo, bo mogło się to na, dla nas pięknie poukładać. No ale mamy jeszcze drugi konkurs w Vikersund. Zbliżyliśmy się też zdecydowanie do Herla znowu. No i zobaczymy też, jak warunki się poukładają. No ale skocznie mamucie, mimo wszystko to są takie obiekty, na których ja ogólnie skakać lubię. Niekoniecznie na Vikersund, ale uważam, że i tak na tej skoczni mamy szansę wykręcić dobry wynik, jak wszystko pójdzie zgodnie z planem. Warunki przyzwoite, leciutki wiatr pod narty. No tutaj też zdecydowanie za agresywnie, no ale to są kwalifikacje na szczęście, więc nic tutaj strasznego się nie wydarzy. Nawet powiedziałbym, że bardzo ładnie ten skok ostatecznie wyszedł, dwieście trzydzieści jeden i pół metra, dobre noty. I w tych kwalifikacjach zajmujemy świetne drugie miejsce. I to z dużą przewagą nad kolejnymi zawodnikami. Oby podobnie się to poukładało dla nas już we właściwym konkursie, ale widzimy, że dużo gorsze warunki w tym momencie. Oby to się jeszcze troszkę odwróciło. Poczekaliśmy trochę. No zobaczymy, jak będzie, ale widzimy, że te warunki nie są zbyt sprzyjające. Trochę chyba za wczesne odbicie. No ale zobaczymy, zobaczymy. No nie będzie to dobry skok. Ojejku. No co ja mogę powiedzieć? W kwalifikacjach świetnie, a w konkursie jak zwykle, nie? No może nie jak zwykle, ale jak bardzo, bardzo często już to miało miejsce w tym sezonie. Czyli skok po prostu zepsuty.
No pozostaje nam dać z siebie wszystko w tej drugiej serii. No przy bardzo dobrym locie może ta czołowa dziesiątka jeszcze by wleciała. No na pewno jest to dużo lepszy skok niż ten z pierwszej serii, to już widać. No ostatecznie na jakiej odległości zakończony? dwieście dwadzieścia sześć metrów. Noty przyzwoite, jesteśmy na miejscu drugim za Stefanem Kraftem, ale to powinien być całkiem ładny awans. Zobaczymy na którą pozycję. Na czternastą. Okej, no liczyłem na troszkę więcej, szczerze mówiąc, żeby zakręcić się w tej czołowej dziesiątce albo przy niej. czternaste miejsce, no nie zadowala mnie. No ale cóż, no ten sezon niestety tak po prostu wygląda, że jest bardzo w kratkę. Wygrywa Zajc te zawody i to z bardzo dużą przewagą nad Granerudem. Trzecie miejsce Dawida Kubackiego, które może być trochę zaskoczeniem, biorąc pod uwagę, że to jest skocznia Mamucia. No ale gratulacje. Jeśli chodzi o klasyfikację generalną, jedenaste miejsce, znowu nam trochę uciekł Hörl, więc zostały tylko dwa konkursy indywidualne. Będzie ciężka walka o top dziesięć, no ale będziemy próbować ze wszystkich sił. Też mamy za plecami Laniszka, który jest blisko, yy, Lindvika, przepraszam. No i tak naprawdę Geiger czy Jelar też yy, nie tracą do nas dużo, więc musimy naprawdę potraktować poważnie te ostatnie konkursy. Yy, jeszcze patrząc na czołówkę Pucharu Świata, no to kwestia Graneruda jest oczywista, natomiast Kubacki wciąż ma bardzo niewielką przewagę nad Kraftem, więc pytanie, czy uda mu się utrzymać to drugie miejsce. No już niedługo się o tym przekonamy. No więc przechodzimy do pierwszego z tych trzech finałowych konkursów w Planicy. Zobaczymy też, jak poukładają się dla nas te warunki, co jest dosyć istotne, bo jednak przy korzystnych wiatrach pod narty my tutaj jesteśmy w stanie naprawdę dobre wyniki wykręcić. No ale niestety takiego wiatru nie ma, mimo że skoki, czołówki naprawdę dobre. Lekki wiatr z tyłu, no i zobaczymy, jak się tutaj spiszemy. No to jest skocznia, yy, którą zdecydowanie bardziej lubię od Vikersund, tutaj zawsze mi idzie lepiej. Yy, Chociaż ten skok oczywiście dużo, dużo do życzenia jeszcze pozostawia, ale jestem przekonany, że w samym konkursie będzie to już wyglądało lepiej. Mimo że w moim odczuciu skok był mocno zepsuty, to jednak szesnaste miejsce nie jest aż takie złe. No ale Słoweńcy tutaj u siebie w Planicy naprawdę wykręcają fantastyczne wyniki, jak widzimy. Tutaj Dawid Kubacki przerwał y, tą czwórkę słoweńską. Okej, więc przechodzimy sobie już do samych zawodów i widzimy fantastyczny skok Aleksandra Zniszczoła, dwieście trzydzieści osiem metrów, czyli to jest jego rekord życiowy w tym momencie. No ale to co fatalne, to że te warunki bardzo na niekorzyść jeszcze tutaj się zmieniły, mam wrażenie. Choć teraz wygląda to troszkę lepiej. Dobra, więc koncentracja i zobaczymy, co będziemy w stanie z tego skoku wycisnąć. Może troszkę za agresywnie na pro-, za progiem. Yy, I niestety to nie jest dobra próba. dwieście dwadzieścia cztery metry. Szczerze mówiąc, nie do końca wiem dlaczego. Wydaje mi się, że, że za progiem troszkę za szybko położyłem się na te narty. Nie dałem nabrać odpowiedniej wysokości i to bardzo się zemściło teraz. Yy, no cóż, nic już z tym nie zrobimy, ale Zniszczoł jest na prowadzeniu po pierwszej serii. Co tu się wydarzyło? Yy, drugi Lanišek i Kraft. Kamil Stoch też wysoko, w końcówce ma, te, ma trochę tych lepszych skoków.
w końcówce sezonu. No a my szukamy Jana Herla, bo to nas bardzo interesuje w tym momencie, a nie widać go w czołówce, jest dwudziesty ósmy. No więc dobrze by było tutaj naprawdę daleko skoczyć w drugiej serii, żeby zbudować trochę przewagi nad nim. Granerud widzimy dopiero dwudziesty czwarty, mimo że najdalej skoczył dwieście czterdzieści metrów, ale z upadkiem. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w drugiej serii. No i tym razem Granerud się jakoś szczególnie nie popisał. Jan Herl bardzo kiepski skok, dwieście sześć metrów, prowadzi Eisenbichler. No więc zobaczymy, na co nas tutaj będzie stać, ale mamy świetną okazję, żeby dołożyć tych punktów Herlowi dużo. Więc zobaczmy. Wydaje się, że lepiej trochę rozegrany ten skok niż w pierwszej serii. Wyżej nad zeskokiem jesteśmy. No przyzwoicie, przyzwoicie w granicach dwustu trzydziestu, no trochę zabrakło, dwieście dwadzieścia siedem i pół metra, ale wysokie noty. No i jesteśmy za dwójką bardzo, bardzo dobrych lotników, więc nie wygląda to jakoś źle. Ostatecznie zawody kończymy na miejscu czternastym, wygrywa je Stefan Kraft przed Jelarem i Żyłą. No a gdzie mamy Herla? Na dwudziestym ósmym miejscu, więc trochę odrobimy. No ale to nie jest wystarczające. Zerknijmy na klasyfikację i zobaczcie, to jest to, czego się obawiałem. Žiga Jelar tutaj jeszcze wkroczył do akcji i nas wyprzedził. Różnice w tej naszej tutaj trójce są minimalne. Lindvik też jest blisko, więc możemy ten sezon zakończyć na miejscu trzynastym, a możemy na dziesiątym. Wszystko się rozstrzygnie w ostatnim konkursie, ale najpierw mamy jeszcze oczywiście, yy, konkurs drużynowy w Planicy. No i w zeszłym sezonie podczas tej drużynówki panowały fantastyczne warunki wietrzne. Zobaczymy, czy teraz będzie podobnie. No niestety nie. Wtedy mieliśmy blisko dwa metry pod narty. To był piękny konkurs. Teraz aż tak kolorowo raczej nie będzie. Tutaj też mój skok oczywiście jak zwykle w tych seriach mniej istotnych będzie mocno zepsuty. Jak to zazwyczaj ma miejsce i na tych treningach przed drużynówkami, ale też często w kwalifikacjach. Zobaczymy, jak ostatecznie ta seria próbna się poukłada i wygrywa reprezentacja Polski mimo mojego bardzo słabego skoku, co, więc jest to całkiem spore zaskoczenie. Drugie miejsce Niemcy, trzecie Austria. Czy był jakiś skok na dwieście czterdzieści metrów? Mamy Johanna Andre Forfanga. No i to była najlepsza próba, y, tej serii próbnej. Widzimy, że gdyby to był konkurs, to Japonia by odpadła, yy, więc no fatalnie się zaprezentowali, no ale pewnie już w konkursie głównym będzie inaczej. Po pierwszej grupie Polska na miejscu czwartym, więc nie najlepiej. Yy, zobaczymy, jak to będzie po grupie drugiej, więc przechodzimy do naszej próby. Fajnie teraz nawet te warunki się układają. No i zobaczymy, czy będziemy w stanie to wykorzystać. Ładnie na progu, całkiem ładnie też w powietrzu i to powinien być dobry skok. Jest daleko, jest za dwieście trzydziestym metrem, jednak nie, pół metra zabrakło. Wydawało mi się, że powinno być i to spokojnie, ale jednak niestety nie. Noty mogłyby być troszkę wyższe, no ale Polska po tych dwóch grupach na miejscu czwartym, jak widzimy, przy czym te różnice punktowe w tych okolicach są małe, później już trochę niestety rosną, więc zobaczmy, jak Kamil Stoch się spisze.
No niestety dosyć słabo, podobnie jak Piotr Żyła, który też zaliczył ogólnie bardzo kiepski skok jak na jego możliwości. Na prowadzeniu Słowenia i po grupie czwartej udało nam się awansować na miejsce trzecie dzięki świetnemu skokowi Dawida Kubackiego. Przewaga jakaś tam jest, natomiast strata do drugich Norwegów jest naprawdę niewielka. Słoweńcy już troszkę tutaj uciekli, no ale spodziewam się ich zwycięstwa, biorąc pod uwagę, że jesteśmy w Planicy. Mm, bardzo dobry skok tym razem Piotra Żyły, niesamowita sprawa, dwieście czterdzieści trzy metry, tak samo Peter Prevc, więc chyba znacząco poprawiły się warunki, za, za to fatalny skok Tande, co sprawiło, że jesteśmy tak w tym momencie na drugim miejscu pewnie, bardzo pewnie, patrząc na przewagę punktową. Zobaczymy, jak będzie w grupie drugiej, gdzie nasza kolej na, na próbę. No niestety warunki najlepiej w tym momencie nie wyglądają, ale sama próba chyba będzie całkiem przyzwoita. Jesteśmy wysoko nad zeskokiem, może jedynie tej prędkości trochę zabraknąć w końcówce i zabrakło, to nie była dobra próba. dwieście osiemnaście metrów, na szczęście noty trochę nas tutaj ratują. No i po drugiej grupie utrzymujemy się na miejscu drugim. No ale widzimy, że warunki chyba musiały się pogorszyć, bo bardzo krótkie skoki tych zawodników z drugiej grupy. No a przewaga nad Austrią naprawdę w tym momencie wysoka. Więc grupa trzecia z Kamilem Stochem, tym razem bardzo dobrze, dwieście dwadzieścia siedem metrów. Trochę Norwegowie do nas tutaj odrobili, ale to i tak jest duża przewaga. Powinniśmy zakończyć te zawody na miejscu drugim i czy tak będzie? Tak jest, dwieście trzydzieści dwa metry Kubackiego w finale. Słowenia pewnie wygrywa te zawody, my na miejscu drugim, też z dużą przewagą nad Norwegią. Później mamy jeszcze Niemcy, mamy Austrię, Japonię, no i te dwa ostatnie miejsca finału zajęli Szwajcarzy i Finowie. Jeśli chodzi o końcową klasyfikację yy, drużynową, no to wygrywa ją tym razem Słowenia, na miejscu drugim Austria, a na trzecim ex aequo Norwegia i Polska, ale to Polska miała w tym sezonie więcej zwycięstw, bo miała jedno, Norwegia nie miała żadnego, więc oficjalnie to Polska zajmuje miejsce trzecie, a Norwegia czwarte. No, bardzo kiepski sezon w wykonaniu Niemców, bo dopiero piąte miejsce i duża strata do lepszych zespołów. Japonia też nie spisała się najlepiej, no a resztę to już widzicie. Więc tak zakończył się puchar drużynowy, no a my wracamy do Pucharu Świata, żeby zakończyć już oficjalnie ten sezon ostatnim konkursem, wielkim finałem w Planicy. Zobaczymy, jakie warunki, no ale już widzimy, że chyba nie są za dobre, bo skoki są bardzo krótkie, no i to jest bardzo silny wiatr z tyłu. Niestety w tym sezonie finał w Planicy nie obfitował w dalekie loty, yy, ponieważ nie było po prostu na to za bardzo warunków.
No ale jak się spiszemy w tym finale, to jest dla nas teraz istotniejsze niż to, jak się układają warunki, bo przede wszystkim trzeba dobrze skakać. Ten skok był całkiem dobry, ale miejsca najlepszego nam nie dał, bo dopiero szesnaste, Jan Herl dziesiąty w tych kwalifikacjach. Też musimy śledzić Żigę Jelara, bo on też przed nami jest w tym momencie w ka-, w klasyfikacji generalnej. No a tutaj dwudzieste piąte miejsce w kwalifikacjach. No a jak będzie już w samym konkursie? No dużo tutaj presji, dużo stresu, bo po prostu wiem, że bardzo różnie ten sezon jeszcze może się zakończyć. Może się zakończyć bardzo dobrze dla nas, ale może być też zupełnie inaczej. No ten skok nie najlepszy, nie najlepszy. Próbujemy wycisnąć z niego ile się da. No ostatecznie coś tam się wycisnąć udało, ale to nie jest zadowalająca próba absolutnie. No i mamy Jana Herla na miejscu ósmym, Żigę Jelara na dziewiątym. Jeszcze Lindvik też jest istotny, a też jest przed nami, więc jeszcze się może okazać, że naprawdę na kiepskim miejscu zakończymy ten sezon. No ale musimy dać z siebie wszystko w tej finałowej próbie. Zobaczymy, no. Ciężka sprawa bardzo w tym momencie nam się zrobiła. No ten skok będzie całkiem dobry, nie wiem tylko czy nie trochę za pasywny. No jest nieźle, jest nieźle, dwieście dwadzieścia jeden i pół metra. No minimalna poprawa względem pierwszej serii, ale miejscowo to wygląda bardzo kiepsko. Metr dalej i byśmy prowadzili. Niestety, brak tego jednego metra może spowodować, że ostatecznie w klasyfikacji generalnej poukłada się to dla nas bardzo kiepsko. No i zobaczcie, jak to się układa. Lindvik, Lindvik na miejscu czwartym ostatecznie, Herl na piątym, a Jelar, y, na dwunastym, więc spadniemy chyba za nich wszystkich. Natomiast to, co ciekawe, to że Piotr Żyła wygrywa te finałowe zawody, więc gratulacje dla, dla Piotrka. Y, Stefan Kraft drugi, trzeci Granerud, a Kubacki za nami dopiero dwudziesty trzeci, więc on straci to swoje drugie miejsce w generalce na rzecz Krafta najprawdopodobniej. No a jak będzie dokładnie, sprawdzamy w tym momencie. No i niestety kończymy ten sezon na miejscu trzynastym. Nie pamiętam, na którym dokładnie zakończyliśmy poprzedni sezon, to mogło być jakoś piętnaste miejsce, coś takiego, więc bardzo podobny zaliczamy tym razem. Niestety jest to też dla nas sezon gorszy pod względem miejsc na podium, bo w zeszłym sezonie aż trzykrotnie byliśmy w czołowej trójce, a w tym sezonie tylko jeden taki konkurs. Fajnie, że przed własną publicznością, bo jeśli dobrze kojarzę, to było w Zakopanem, kiedy na podium stanęliśmy. No ale cóż, nic więcej nam się nie udało ugrać, dlatego oczekiwania względem przyszłego sezonu będą naprawdę duże, bo musimy w końcu pokazać, że chcemy być skoczkiem ścisłej światowej czołówki, chcemy wygrywać i chcemy zdobywać trofea. Jeśli cho-, chodzi o czołówkę tego sezonu, to Granerud był bardzo blisko, y, żeby przebić rekord świata, jeśli chodzi o zdobyte punkty w sezonie, bo dwa tysiące trzysta trzy punkty to jest rekord, y, Petera Prevca z sezonu dwa tysiące piętnaście szesnaście. Zabrakło trzynastu punktów do tego rezultatu, więc naprawdę niewiele.
Kraft ostatecznie drugi, Kubacki na miejscu trzecim, Zajc tuż za podium. Yy, później, później mamy Piotrka Żyłę. No dla tej dwójki Kubacki-Żyła kolejny bardzo udany sezon, mimo zaawansowanego wieku. Yy, co tu jeszcze można by było mm, odnotować? Jeśli chodzi o Polaków, Kamil Stoch na miejscu dziewiętnastym, bez podium w ogóle w tym sezonie. Yy, poszukajmy jeszcze innych polskich skoczków. dwudziesty szósty Aleksander Zniszczoł, Paweł Wąsek na miejscu dwudziestym ósmym, gdzie mamy jeszcze Tomka Pilcha, mamy na miejscu czterdziestym drugim, więc lepszy ten sezon na pewno niż poprzedni. No ale też nie jakiś rewelacyjny. Zobaczmy, kto zakończył sezon bez punktów. Czy mamy takich zawodników? <laughs> Zaledwie jednego zawodnika, którym jest Radek Rydl. Po punkcie nawet zdobyli, zdobył Muminow, no a po punkcie mamy Milesiego i Muminowa właśnie. Więc tak się zakończył dla nas ten sezon. W kolejnym odcinku letnie Grand Prix dwa tysiące dwudziesty czwarty i to jest bardzo fajny moment tej kariery pod tym względem, że w końcu te kalendarze nie będą inspirowane rzeczywistymi, tylko będą w stu procentach układane przeze mnie, więc mogą się pojawić ciekawe lokalizacje i te kalenda-, kalendarze będą coraz bardziej urozmaicone i interesujące, więc bardzo fajny moment tej kariery dla nas się zaczyna. Y, aczkolwiek oczywiście to wszystko w ramach realizmu wciąż będzie, y, ustalane, natomiast im dalej będziemy w tej karierze, tym ciekawsze lokalizacje na pewno będą się pojawiać, z czasem też fikcyjne, y, ale do tego dojdziemy sobie na spokojnie. Natomiast za dzisiejszy odcinek już bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia w kolejnym.